A oto największy znany mi zabójca krewetek. Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time i mimo długiej przerwy nadal nagrywam. Słuchajcie, porozmawiamy sobie dzisiaj o największym, największym znanym mi zabójcy krewetek. Porozmawiamy sobie o planarii. Przez bardzo długi czas istnienia tematu krewetek akwariowych w Polsce, różnych hodowli krewetek akwariowych, były przeróżne podejścia do planarii. Wiele osób twierdziło, że planaria nie jest szkodliwa, wręcz można zobaczyć, że są naukowe podejścia mówiące, że planaria nie zaszkodzi waszym krewetkom, w szczególności nie zaszkodzi dorosłym, a czasem może zapolować na młode. Niestety, zarówno z mojego doświadczenia, jak i z doświadczenia innych hodowców wynika, że tak nie jest. Planaria jest jednym z najgroźniejszych zabójców w waszym akwarium. Po pierwsze, posiada niebywałe możliwości chowania się, ponieważ planaria ma oczy i dopóki nie namnoży się w odpowiednio dużej ilości w waszym zbiorniku, co do zasady nie będzie widoczna za dnia. Po drugie, planaria ma możliwości wydzielania toksyny, która może paraliżować krewetkę. I jakkolwiek może wam się wydawać, że w dużym zbiorniku jaka jest szansa na to, że krewetka natknie się na taką toksynę, powiem wam, że z mojego doświadczenia jest to olbrzymia szansa. I nie znam swojego zbiornika, w którym obecność planarii w pewnym momencie nie kończyłaby się śmiercią krewetek. Po trzecie, w internecie krąży potężna ilość mało zgodnej z rzeczywistością wiedzy mówiącej, że karmcie mniej, a planarii będzie mniej w zbiorniku. Właśnie tak nie jest. Jeżeli planaria namnoży wam się w zbiorniku, to w momencie, kiedy zacznie otrzymywać mniej pokarmu, ponieważ nie musi jeść tylko krewetek, w tym momencie automatycznie zacznie bardziej polować na krewetki i będziecie świadkami takich oto widoków. Z ciekawostek, które mogę powiedzieć i które są największym dowodem na to, jakim szkodnikiem jest planaria, jest to, że planaria po skonsumowaniu krewetki przybiera jej kolor. Ciało planarii będzie się zmieniać na taki sam kolor, jaki miała krewetka. Więc jeżeli chcecie jednak wierzyć w to, że planaria jest bezpieczna i dobra dla waszych krewetek, to możecie mieć bardzo ciekawą, kolorową hodowlę planarii. Powiem szczerze, w szczególności na zdjęciach Chrisa lub Hała te zależności pięknie widać i widać, że można mieć piękne niebieskie planarie.
Natomiast w jaki sobie sposób poradzić z planarią? Ten skrócik Wam to najlepiej pokaże. Generalnie, jeżeli macie dużo planarii w zbiorniku, to są dwa wyjścia. Albo możecie zastosować odpowiednie środki chemiczne, żeby pozbyć się planarii, takie jak Z jeden od S L Aqua czy No Planaria. Albo możecie zrobić restart zbiornika z tym założeniem, że nie użyjecie żadnej rzeczy ze starego zbiornika. Musicie pamiętać, że planaria składa jaja i na wszelkich elementach, które mieliście w starym zbiorniku, mogą znajdować się jaja planarii. Jeżeli postanowicie zastosować metodę chemiczną, warto pamiętać, żeby usunąć ślimaki, warto pamiętać o tym, żeby przynajmniej Z jeden, z mojego doświadczenia to powiem, bardzo dobrze rozmieszać i warto pamiętać, żeby zgodnie z zaleceniami producenta zrobić dużą podmianę wody. Jakkolwiek sam preparat, poza tym, że na pewien czas wstrzyma rozmnażanie w zbiorniku, bo takie doświadczenie z tym preparatem mam, nie szkodzi co do zasady jakoś specjalnie krewetkom. Oczywiście pojedyncze zgony mogą się pojawić. To już bardzo szkodliwe może być N O trzy czy inne postacie azotu, które wytworzą się w bardzo dużej ilości, jeżeli, jeżeli nie będziecie y, robić tej podmiany wody. Y, ja generalnie powiem Wam, że odkąd mam drugi obiekt hodowlany, wychodzę z trochę innego założenia, wolę zapobiegać. I od tego czasu tak naprawdę na tamtym obiekcie stosuję kwarantannę roślin, dokładnie obserwuję rośliny, weryfikuję, czy pojawiają się na sprowadzonych roślinach, czy pojawia się planaria, a dodatkowo, dodatkowo, moi drodzy, bardzo często przy takich roślinach powierz-, objętościowych jak pospolite mchy stosuję hodowlę mchów in vitro, które wydają mi się o wiele bezpieczniejsze. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę.